Dzień dobry, zapraszam Was na temat czwarty, który znajduje się na stronie 81. I ten temat to przemiany społeczne, polityczno-społeczne w Europie. Czego dotyczy ten temat? No właśnie pewnych zmian, które będą zachodziły w społeczeństwie w XIX-wiecznej Europie. Do tej pory społeczeństwo było stanowe, czyli było podzielone na pewnego rodzaju grupy. Teraz zaczynamy mówić w XIX wieku, że mamy do czynienia ze społeczeństwem industrialnym, czyli społeczeństwem przemysłowym. Tak naprawdę szlachta, ziemiaństwo zaczyna tracić swoją pozycję, a pojawiają się nowe grupy, które przybierają na sile i jest to burżuazja oraz inteligencja. Rośnie też bardzo duże znaczenie robotników, którzy są nową grupą społeczną. Nadal mamy również grupę chłopów, którzy są grupą najbardziej nieuświadamioną i nadal odsuniętą od polityki w XIX wieku. Dodatkowo w XIX wieku zmieniają się systemy zarządzania państwami. Coraz częściej mówimy o demokratyzacji życia politycznego. Coraz częściej mówimy o tym, że państwa przyjmują trójpodział władzy, czyli dzielą tą władzę na ustawodawczą, wykonawczą, sądowniczą. Zwiększa się przez to kompetencja parlamentu, a zmniejszają się uprawnienia monarchów. I coraz więcej do powiedzenia ma społeczeństwo, które zaczyna dostawać pewnego rodzaju prawa. I mówi się o tym, że społeczeństwo zmienia się w obywateli. Mamy do czynienia z obywatelami, którzy mają w świadomy sposób wpływ na władzę. Jak wygląda system zarządzania państwami w XIX wieku? No bardzo różnie. Nadal mamy tutaj monarchię absolutną, która na przykład będzie w Rosji. Będziemy mieli też monarchię parlamentarną, gdzie przykładem będzie chociażby państwo angielskie, Wielka Brytania, ale będziemy też mieli do czynienia już z republiką. Takim przykładem będzie Francja, która w 1871 roku ostatecznie rezygnuje z monarchii. Wybierany jest prezydent, właśnie wybierany jest, czyli mamy do czynienia z wyborami, wybierany jest prezydent na kadencję siedmioletnią, a w wyborach powszechnych mogą brać przede wszystkim, no i tylko, mężczyźni. To jeszcze jest ten czas, kiedy mężczyźni są uznawani za pełnoprawnych obywateli. W drugiej połowie XIX wieku, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, bardzo wiele do powiedzenia zaczyna mieć ta nowa grupa, czyli robotnicy. To środowisko jednak jest bardzo niejednolite, ma różne pomysły na to, jak zaistnieć w świecie politycznym.
I te różnice powodują pewnego rodzaju niesnaski wśród robotników, bo nie idą jednym, można powiedzieć, torem myśleniowym. Mamy część robotników, którzy skupieni są wokół Karola Marksa i skupieni są wokół komunizmu. Chcą przygotować, wywołać taką rewolucję, można powiedzieć, europejską, która zrzeszy wszystkich robotników w całej Europie i obali system kapitalistyczny. W tym celu też powołano w 1864 roku w Londynie takie stowarzyszenie międzynarodowe, Międzynarodowe Stowarzyszenie Robotników, zwane Międzynarodówką, czyli wszyscy robotnicy z całej Europy mieli się zjednoczyć, wywołać rewolucję, która obali kapitalizm. Takie jest założenie Karola Marksa. Okazuje się jednak, że jest to bardzo trudne do przeprowadzenia i ta pierwsza międzynarodówka tak naprawdę po kilku latach przestaje istnieć. Ponieważ nie wszyscy popierają poglądy Karola Marksa, nie wszyscy są zwolennikami jego rozwiązań, to część robotników mówi, że właśnie takie rozwiązania Karola Marksa mogą im przynieść więcej strat niż zysków. Ta druga część uważa, że robotnicy powinni dążyć do pokojowego rozwiązania swoich problemów. W jaki sposób? Ano w taki, żeby przeprowadzić reformy, a żeby je przeprowadzić, to trzeba dostać się do władzy. I coraz częściej zakładane są partie polityczne zrzeszające robotników, którzy będą dążyli do tego, aby brać udział w wyborach. I to ugrupowanie, które chce przejść zmiany w sposób właśnie taki demokratyczny, nazywane będzie socjaldemokracją. W ramach ruchu robotniczego wykształcił się jeszcze jeden odłam, zwany anarchizmem, i anarchiści uznawali państwo za największe zagrożenie dla ludzkości. Uważali, że państwo nie może też narzucać ludziom pewnych zasad. Uważali państwo za główne źródło ucisku i niesprawiedliwości. I anarchiści byli odpowiedzialni w XIX wieku za kilka zamachów. I taki jeden z zamachów macie na stronie 82, kiedy mamy tutaj zabójstwo prezydenta Francji, którego właśnie dopuścili się anarchiści. Dodatkowo w tabelce na 82 stronie znajdziecie najważniejsze informacje dotyczące tych ugrupowań. Mamy tutaj anarchistów, gdzie na czele stoi Michał Bakunin. Mamy też socjaldemokrację, którą wcześniej omówiłam, ale mamy również jedną z nowych ideologii, bo XIX wiek to czas, kiedy powstają nowe ideologie, czyli nowe pomysły na to, jak ma funkcjonować świat.
Pierwszą taką ideologią jest chadecja, czyli chrześcijańska demokracja. To jest pełna nazwa. Chadecja jest skrótem. Podstawą tej nowej ideologii jest encyklika Rerum Novarum, wydana przez papieża Leona XIII. I papież w tej encyklice krytykuje zarówno komunizm, krytykuje liberalizm, krytykuje socjalizm. Uważa, że ludzie powinni względem siebie wykazywać się poszanowaniem godności i powinni dążyć do tego, żeby poprawić nawzajem swoje warunki życia. Inną nową ideologią, która powstaje w XIX wieku, jest nacjonalizm. Nacjonalizm, czyli pogląd, w którym mówi, że dobro narodu jest najważniejsze, że interesy jednostek, mniejszości, grup należy podporządkować dobru narodu. Z czasem z tego ruchu wyodrębnił się jeszcze jeden odłam, taki bardziej radykalny, zwany szowinizmem. I szowiniści uważali, że są narody lepsze i gorsze. Zaczęli dzielić właśnie narody na te, które są lepsze, te, które są gorsze. To też jest nowa ideologia. Ponieważ w XIX wieku wraz z rozwojem nacjonalizmu coraz bardziej zaczęto prześladować Żydów, to Żydzi tworzą swój odłam nacjonalizmu, zwany syjonizmem. I syjoniści uważali, że Żydzi powinni mieć swoje państwo i to państwo powinno znajdować się na terenie ziemi obiecanej, czyli na terenie Palestyny. To są te nowe ideologie. Co się jeszcze zmienia? Zmienia się podejście do tego, jak powinny w polityce funkcjonować kobiety. W ogóle, czy te kobiety mają prawo w jakiś sposób funkcjonować? <clears throat> To się zapoczątkowało w Stanach Zjednoczonych. Tak samo rewolucja francuska tutaj zmienia pogląd o tym, jak świat funkcjonuje. I po raz pierwszy pojawiają się kobiety, które twierdzą, że należą im się równe prawa z mężczyznami. Powinny się też uniezależnić od mężczyzn i ten ruch, który powstaje w XIX wieku, na samej końcówce XIX wieku, nazywany jest emancypantkami. To są emancypantki, emancypacja. Do ich postulatów należało m.in. to, że kobiety mają prawo zdobywać wyższe wykształcenie, powinny być wprowadzane zmiany w prawie rodzinnym, powinno być równouprawnienie ekonomiczne i oczywiście kobiety powinny posiadać prawa wyborcze. I te kobiety, które zaczynają walczyć o prawa wyborcze, o przyznanie im praw wyborczych, to są sufrażystki. I na stronie 84 macie pochód takich sufrażystek już z XX wieku, ze Stanów Zjednoczonych, z 1912 roku, kiedy to demonstrują, żądają przyznania im praw wyborczych. Jedną z najsłynniejszych emancypantek, czyli kobiety walczącej o równouprawnienie, jest Maria Skłodowska-Curie, której na początku XX wieku udało się zdobyć tytuł naukowy na Sorbonie, czyli sukces rzeczywiście został osiągnięty. Tak wyglądają zmiany polityczno-społeczne w Europie pod koniec XIX wieku, na początku XX. Pojawia się też wtedy takie fajne święto, które dzisiaj znacie, święto 1 maja. Ono jest opisane. Jest to święto, które narodziło się w Stanach Zjednoczonych i jest związane z manifestacją robotników, którzy wychodzą na ulicę i żądają swoich praw. To święto też macie opisane na 83 stronie. Tak wyglądają nowe ideologie, tak wyglądają przemiany społeczne. Na tą chwilę wszystko i zapraszam na kolejne nasze spotkanie.